Ma być po polsku, bo jak coś, to znam amerykański język. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Zanim osłowię na ten dzień dzisiejszy, to powiem wam, że znalazłem kawałek lasu przy drodze. I kiedy do niego wszedłem, to poczułem woń grzybów. Więc pokusza ogromna, by się wybrać na grzyby, ale nie czas i nie miejsce. Słowo, którym, słowo, którym się dzisiaj modliłem, to wyrzuty. Jezus czyni wyrzuty dzisiaj i, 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 i mówi, biada. I powiem Wam szczerze, że mocno mnie te wyrzuty dotknęły dzisiaj, bo gdyby. W życiu innych ludzi wydarzyło się tyle cudów, co w moich, to już dawno by się nawrócili e, i w cudzysłowie tarzali w popiele, e, a, a u mnie tak nie jest. I bardzo dzisiaj to odnoszę do siebie. Mam świadomość, jak wiele cudów i znaków wydarzyło się w moim życiu, szczególnie tym kapłańskim od 11 lat, a jak twardy ze mnie orzech do zgryzienia. Nieraz po zakończonym egzorcyzmie przed laty wychodziłem i, i zastanawiałem się, czy rzeczywiście się to wydarzyło, czy mi się wydawało. Tak słabej wiary byłem. Nieraz doświadczając jawnego cudu, na drugi dzień wstawałem rano i myślałem sobie, może to było tylko moje złudzenie. I, I Pan Jezus dzisiaj bardzo mocno mi mówi i przypomina mi te wszystkie momenty i te znaki i cuda, których w życiu doświadczyłem, i mówi swoje biada, bo gdyby w życiu innych ludzi wydarzyło się to, co w Twoim, już dawno by się nawrócili. No i cóż z tym zrobić? Mogę na pewno Pana Jezusa dzisiaj za to przeprosić. Jestem trochę przerażony tym, że. Nic tak po prostu z dnia na dzień się nie zmieni. Jest to żmudna i ciężka praca nad sobą, ciągła, by, by, by się zmieniać. No i, i, i trzeba chyba tylko prosić jeszcze Pana Jezusa, by obkopał to drzewo na rok, obłożył gnojem, jak mówi w innym. Miejscu słowo i może wyda w końcu owoc. Tego sobie i Wam, kochani, życzę, jeśli macie podobne odczucia, czy podobne, podobne odczucia zrodzi Was modlitwa tym słowem wyrzuty. Tak więc, Panie Jezu, pobłogosław nas na ten wzrost i miejmy nadzieję, że kiedyś to biada będzie nad nami już coraz słabsze, a może kiedyś już w ogóle tego biada nad nami wypowiadać nie będziesz musiał. Niech nas zatem błogosławi, szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i, Syn, i Duch Święty. Amen. Nie uciekajcie, bo dzisiaj o książce. Książka dzisiejsza na ten wtorek, raczej audiobook książka dopiero wyjdzie, Zrozumieć Franciszka. Widać? Widać. Zrozumieć Franciszka to jest audiobook, który... Powstał w wyjątkowych okolicznościach na zaproszenie wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym Nazaret z Myślenic. Zrobiliśmy taki cykl konferencji Zrozumieć Franciszka, czyli o co chodzi papieżowi. I właśnie wtedy powstał ten audiobook, niebawem wyjdzie też książka. Cykl konferencji dotyczący prymatu papieskiego i dotyczący pierwszej papieskiej adhortacji Ewangelii Gaudium. Kiedyś arcybiskup Bryś powiedział, że jeśli ktoś nie zna adhortacji Ewangelii Gaudium, nigdy nie zrozumie Franciszka. I rzeczywiście tak jest. Te konferencje wiązały się z różnymi napięciami, protestami, także dantejskimi scenami, które się rozgrywały nie tylko w internecie, ale i na przykład przed wejściem do do domu katechetycznego, parafialnego, gdzie, gdzie te spotkania się odbywały. Ale summa summarum wierzę, że były potrzebne. Była to niesamowita przygoda z nauczaniem papieża Franciszka i mam nadzieję dla wielu owocna droga. Tym, którzy nie mogli z nami, w na, z nami uczestniczyć w tej przygodzie, chciałbym zaproponować właśnie ten audiobook. Mam nadzieję, że przybliży Wam postać naszego kochanego papieża. Zostańcie z Bogiem. Do jutra.